Nie myślcie, że są to męki lekkie lub wręcz przyjemne. Ja to nieraz na kazaniach tak po chłopsku tłumaczyłem. Pijesz całe życie? To będziesz miał taką celę w piekle, czy w czyśćcu, że będziesz miał full metaksa, Sobieski, czysta, żywiec, tyskie i ci będą przynosili non stop, będą ci lali, a ty będziesz każdym otworem ci się będzie lało. Będziesz błagał, zmiłujcie się. To dokładać równo, będziesz pompą i będziesz patrzył, ten no Sobieski się nie skończył, no wlał mi tyle, a tam jeszcze tyle jest. Młodzieży to tłumaczę dzieciom. Będziesz miał w swojej celi tyle komputerów, tyle ekranów, że chłopie, głowa ci będzie wokoło latała, nie ukręci ci się, a ty będziesz wariował, będziesz chciał wyłączyć. Nie wyłączy się to. Ten ekran się nie wyłączy. Będziesz naciskał enterek, nic, tylko ci jeszcze młotkiem dołożą w tym momencie, żebyś był trzeźwiejszy w patrzeniu.